Jest rok dwa tysiące szesnasty. Górny Śląsk, gdzie chuligańskie porozumienie Psycho Fans i Wisła Sharks zaczyna przybierać brutalne oblicze. Na parkingu klubu American Bikini planowany jest okrutny atak. Uprowadzenie, upokorzenie i nagranie jako ostrzeżenie dla rywali. Jednak sytuacja wymyka się spod kontroli, gdy pojawia się broń. W grudniowy mroźny wieczór, kiedy miasto Mysłowice tonęło w ciemnościach, szalikowcy Wisły Kraków oraz ich sojusznicy z Psycho Fans przygotowywali się do jednego z najbardziej brutalnych napadów, jakie zaplanowali. W atmosferze pełnej napięcia i wyczuwalnej agresji grupa kilkunastu mężczyzn snuła złowrogie plany. Ofiara miała nie tylko zostać pobita, ale według ich zamierzeń miała przeżyć coś znacznie gorszego – porwanie, a następnie krzywdę na tle seksualnym. Takie działania wykraczały daleko poza standardowe porachunki między kibolami. Była to zaplanowana egzekucja psychiczna i fizyczna, która miała pozostawić trwałe ślady zarówno na ciele, jak i na duszy. Śledczy z zamiejscowego Wydziału Prokuratury Krajowej w Katowicach, zaniepokojeni eskalacją przemocy między gangami, rozpoczęli szczegółowe dochodzenie w sprawie działalności tej grupy. Był to długi, żmudny proces zbierania dowodów, śledzenia rozmów i analizy działań poszczególnych członków gangu. Policjanci i prokuratorzy doskonale wiedzieli, że mają do czynienia z organizacją o wysokim stopniu zorganizowania i dyscypliny, gdzie każdy ruch był precyzyjnie zaplanowany, a najmniejszy błąd mógł kosztować życie. W końcu po miesiącach intensywnej pracy udało się zebrać wystarczające dowody, aby zamknąć sprawę i skierować akt oskarżenia do Sądu Okręgowego w Katowicach. Przed sądem stanęło jedenastu członków grup kibicowskich związanych zarówno z Psycho Fans, jak i z Wisłą Sharks, elitarnej grupy kiboli Wisły Kraków, znanej z brutalnych akcji przeciwko rywalom. Każdy z oskarżonych wiedział, że ich przyszłość jest teraz w rękach sądu. Oskarżenia były poważne. Dotyczyły między innymi napadu na kibica Cracovii, największego wroga Wisły Kraków. Ofiara tego brutalnego aktu miała zostać nie tylko dotkliwie pobita, ale również poniżona w najokrutniejszy sposób. Szczegóły tego zdarzenia były tak drastyczne, że podczas procesu niejedna osoba z trudem powstrzymywała łzy. Psycho Fans i Wisła Sharks, te dwie grupy kibolskie, które przez lata były na wojennej ścieżce, wreszcie zawarły niespodziewany układ. Od dawna walczyły o dominację, prowadziły krwawe potyczki, a każdy z incydentów dodawał paliwa do ich nieustającej nienawiści. Jednak dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące szesnastego roku wydarzyło się coś, czego nikt w świecie agresywnych kibiców się nie spodziewał. Ogłoszono oficjalne porozumienie między tymi grupami. To był szok dla wielu, nie tylko z powodu tego, jak wielka nienawiść dzieliła te dwie ekipy, ale również dlatego, że ten układ miał trwale zmienić krajobraz chuligańskich działań na Górnym Śląsku.
W oświadczeniu Psycho Fans, które natychmiast rozeszło się po kibolskich portalach i forach internetowych, można było przeczytać zdecydowane słowa. Jest to układ chuligański i na takich zasadach będzie kontynuowany. Nie było tu miejsca na nieporozumienia. Każdy, kto znał realia tego świata, wiedział, że takie deklaracje nie są rzucane na wiatr. Nasza decyzja jest przemyślana i jednogłośna, dodawali. Było jasne, że w tej sprawie nie było żadnych wewnętrznych rozłamów. Wszyscy w Psycho Fans zgadzali się co do tej nowej ścieżki, jaką mieli obrać. Co więcej, grupa ta oświadczyła, że odcinają się od jakichkolwiek spekulacji i doniesień o charakterze układu. Dla wielu to było wyraźne ostrzeżenie, że nie zamierzają pozwalać na snucie plotek, które mogłyby podważać ich nowe sojusze. Psycho Fans jasno określili, że są zwolennikami spotkań na sportowych warunkach, co oznaczało, że mimo zawarcia tego paktu nadal będą walczyć, ale na własnych zasadach, brutalnych, lecz zgodnych z ich kodeksem szalikowca. Jednak najbardziej mroczne ostrzeżenie znajdowało się w dalszej części oświadczenia. W Górnym Śląsku, gdzie napięcia między różnymi grupami kibicowskimi były codziennością, każdy, kto wspierał ich wrogów, G K S K S G, miał być traktowany na równi z nimi. To oznaczało, że każdy, kto stanie po niewłaściwej stronie, będzie musiał zmierzyć się z konsekwencjami, bez względu na to, kim jest. Jednym z najsłynniejszych przykładów tego bezwzględnego podejścia była historia bokserka, ofiary ataku, który miał miejsce kilka miesięcy po zawarciu układu. Zeznania Balusia, świadka, który złożył swoje wyjaśnienia w śledztwie, rzuciły mroczne światło na te wydarzenia. Janusz K., pseudonim Bokserek, był kibicem Cracovii, czyli największego wroga Wisły Kraków, i został wybrany na cel jako symbol odwiecznej wojny między tymi drużynami. dwudziestego pierwszego października dwa tysiące szesnastego roku, w ciemnościach parkingu agencji towarzyskiej American Bikini, na Janusza spadła prawdziwa fala przemocy. Grupa napastników uzbrojona po zęby w ostre narzędzia i kije bejsbolowe czekała na swoją ofiarę. Planowali go porwać, wywieźć do lasu, tam brutalnie pobić, a następnie dopuścić się jeszcze gorszych aktów upokorzenia, wykorzystać go, a na koniec oddać mocz na jego twarz, aby nagranie tego poniżającego zdarzenia trafiło na kibolskie portale jako dowód ich zwycięstwa nad wrogiem. Ten atak miał być symbolicznym triumfem, jednak nie wszystko poszło zgodnie z planem. Kiedy sytuacja na parkingu agencji towarzyskiej American Bikini zaczęła wymykać się spod kontroli, los bokserka wydawał się być przesądzony. Kibole Psycho Fans i Wisła Sharks byli gotowi do brutalnego ataku. Jednakże los miał inny plan. Towarzyszący Januszowi K., znanemu jako bokserek Ukrainiec, niespodziewanie wyjął broń palną i bez wahania zaczął strzelać w stronę napastników. W tej chaotycznej wymianie ognia jeden z napastników, kibol z Chorzowa, został postrzelony w kręgosłup. To dramatyczne wydarzenie kompletnie zmieniło dynamikę całej akcji, która miała być brutalnym pokazem siły, a przerodziła się w ucieczkę i walkę o życie.
Zraniony napastnik w stanie krytycznym został przewieziony do szpitala, gdzie lekarze walczyli o jego życie. Poza tym stan zdrowia bokserka również nie pozostawiał złudzeń. Trafił do szpitala z ciężkimi obrażeniami, między innymi złamanym nosem, głębokimi ranami ciętymi oraz poważnie uszkodzonymi kolanami, co miało trwale wpłynąć na jego sprawność fizyczną. Pomimo ciężkich obrażeń bokserek zachował jednak milczenie, nie chciał zdradzić policji, kto go zaatakował. To milczenie powszechne w świecie kiboli, gdzie lojalność wobec swoich towarzyszy jest świętością, doprowadziło do tego, że sprawa została początkowo umorzona. Zawarcie porozumienia pomiędzy Psycho Fans a Wisłą Sharks nie było jednak jedynie czystą formalnością. Miało ono głębsze znaczenie, które szybko przyniosło korzyści obu stronom. Psycho Fans, będący silną i dobrze zorganizowaną grupą kibiców z Chorzowa, dało Wiśle Kraków coś, czego potrzebowała – ludzi. W razie potrzeby byli w stanie wystawić na pole walki nawet sto pięćdziesiąt swoich członków. Z kolei Wisła Sharks, znana ze swojej brutalności i bezwzględności, otworzyła przed Psycho Fans drzwi do jeszcze wyższych poziomów przestępczego świata. Kibole z Chorzowa, choć byli niebezpieczni, potrzebowali czegoś więcej. Wsparcia klubu, który miał silną pozycję w całym kraju, a Wisła Kraków była właśnie takim klubem. Prokurator Otola, prowadzący sprawę przeciwko Psycho Fans, w jednym z procesów wyjaśniał, jak wielki wpływ Wisła Kraków miała na przestępcze działania tej grupy. Ta grupa stopniowo wzrastała na rynek ogólnopolski. Tu chodzi o porozumienia z innymi gangami. To Wisła Kraków nauczyła ich, do czego służą maczety, czemu są poręczniejsze, tłumaczył prokurator, wskazując na fakt, że Psycho Fans dzięki współpracy z Wisłą zyskali nie tylko większą siłę liczebną, ale również nową taktykę. Jak dodał, Wisła Sharks nauczyła ich także swoistego B H P, czyli zasad brutalnej ulicznej walki. To oni wprowadzili ich w świat brutalnych starć, gdzie maczety można było nosić w rękawie gotowe do szybkiego użycia, co czyniło je narzędziem idealnym do błyskawicznych, śmiertelnych ataków. Gazeta śledząca przebieg wydarzeń podała, że do Sądu Okręgowego w Katowicach trafił akt oskarżenia przeciwko jedenastu członkom gangów Psycho Fans i Wisła Sharks. Na ławie oskarżonych zasiedli dobrze znani w środowisku kibiców bandyci. Z Psycho Fans oskarżono między innymi Krzysztofa G. pseudonim Hugo, Pawła H., Łukasza P. pseudonim Hanak i Kamila D. A z Wisły Sharks w sądzie pojawili się Robert B., Tomasz J. pseudonim Silny, Marek K. pseudonim Maczeta, Mateusz O. pseudonim Stary Opal, Patryk P. pseudonim Piszczu, Maciej S. pseudonim Baxter oraz Paweł T. Dla każdego z nich proces miał być brutalnym rozliczeniem z przeszłością. Cała ta brutalna intryga, która doprowadziła do aktu oskarżenia, miała swoje korzenie w odwiecznej wojnie między kibolami Wisły Kraków a Cracovii. Ofiara, Janusz K., kibic Cracovii, został wybrany jako symbol nienawiści i zemsty kiboli Wisły Kraków.